Yo, yo. Kocham wszystkie zwierzęta, nieważne czy to będą koty, czy psy, czy świnki morskie, czy króliki. Kocham wszystkie zwierzęta. Najbardziej uwielbiam koty, psy, króliki, świnki morskie, węże, pająki, ale pająki w telewizji. Tak normalnie to by ich nie chciałabym mieć w domu. Węże też nie, bo wiem, co to oznacza. To jest niebezpieczne. Ale tak ogólnie iść do zoo to bardzo kocham. Nie mam nic przeciwko temu chodzenia do zoo i patrzenia się na zwierzęta. Są żyrafy, są krokodyle, są i różne zwierzęta, hipopotamy, nosorożce, węże zajebiste, niedźwiedzie, tygrysy, lwy. Bardzo je kocham i podziwiam ich wygląd, kształt i tak dalej. Kocham moje zwierzęta, które mam tu w domu. Nawet jednego psa wspólnie z moją matką mam, tam u niej na jej starym osiedlu. A tak pozostałe koty to już trzeci kot, który mam. Tu mam dwa koty, tamten już nie żyje, bo wpadł pod samochód, zginął mi na miejscu. O tym nie wiedziałam. Świnkę morską miałam, zajebistą morską. Też mi zdechła, ale chuj to jeba. Wszystkie zwierzęta są na moim podwórku, u mojej matki w ogródku, są pochowane w świętej mej pamięci. A to mam dwa koty, które je kocham. Jeden jest tygrysek, drugi jest Rambo. Każdy kierowca, każdy ten zabija zwierzęta, nawet ci, którzy idą w lesie. Nie podoba mi się ich szacunek do zwierząt. Ja kocham zwierzęta i mam szacunek. Wszystkie psy i koty do mnie lecą, tylko żeby mi mordę polizać. Każdy pies i każdy kot mi daje szacun za to, że jestem taką osobą. Nieważne jaką osobą, ważne, żeby mieć honor i szacun. Ważne to, żeby kochać i szanować zwierzęta. Nigdy nie zabijam.